No, dobra, już się przestaję śmiać.
Aha.
Idziesz tu.
Gdzie?
Pójdź.
Nie!
<laughs> Pójdź. Chciałeś mi coś powiedzieć o tym.
Ciekawe o tym.
No o tym.
Czekaj, elo.
Ty jak Batman.
No.
Dawaj. Jak Batman z głębin. Skokej. <laughs> Dobra. I teraz ja.
Nie.
I okna ino widzę. <laughs>
Dobra, idę na ten parkour na dół. Ten taki, co się schodzi do wody.
Kaj, ty nie idziesz na to, co ja.
Ale mogę iść.
No to pójdź.
Zależy, na co idziesz.
Bez komentarza.
Na co idziesz? Ja idę na trudny. Na harda, na wysoki. Poczekam na ciebie.
Kaj, tu mamy wskoczyć.
<laughs> Chodź tutaj.
Spoko. Coś spadłeś.
Aha, tutaj jest parkour.
Spoko.
Fuck, dobra, serio trudny. No.
Bez komentarza.
No. No.
Fuck!
No.
<laughs> Dobra, dobra.
Nie no, znowu.
Bez komentarza to zostawię.
Ja moja też.
No. Czekaj, ja.